Rotmistrz. List do ukochanej. Walu, chcę ci otworzyć duszę na oścież, abyś mogła mnie ostatecznie i dokładnie pojąć i ocenić. Do chwili pokochania ciebie czułem się strasznie samotnie, lecz w tej samotności czerpałem siłę i wiarę w życie. I nie było takiej przeszkody, której bym nie pokonał. Czułem, że nic mi nie może przeszkodzić dopiąć pewnego zamiaru i choć bywało nieraz strasznie smutno i choć szukałem bratniej duszy, to jednak był we mnie pomimo wszystko jakiś dziwny spokój, wyższy ponad wszelkie smutki. I pokochałem ciebie, zapragnąłem nie być samotnym. Posłuchaj, miłości ty moja, chcę ci być bratem i kochankiem, panem i sługą, chcę ci zamienić ojca i matkę, chcę ci zamienić wszystkich sobą, gdyż kocham cię więcej niż wszyscy, gdyż tyle siły w moim uczuciu, że mogę cię jak jakiś bogacz z bajki otoczyć złotymi pasmami mej miłości i oprawić całą od stóp do głów gorącymi promieniami, które cię bezustannie całować będą.